Dzień dobry, witamy na briefingu prasowym pana Stanisława Szweda, wiceministra Rodziny i Polityki Społecznej oraz doktora Michała Sutkowskiego z Kolegium Lekarzy Rodzinnych. Panie ministrze, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie doktorze. Bardzo się cieszę, że możemy ponownie dzisiaj skierować nasze słowa do naszych seniorów.
Dzień dobry.
Pan doktor Michał Sutkowski jest znany wszystkim Polakom, a seniorom przede wszystkim, bo im przekazuje dobre wiadomości, ale też ich ostrzega przed tym, co dla nas dzisiaj jest najważniejsze, czyli bezpieczeństwo seniorów. Dzisiaj priorytetem dla naszego rządu, o tym wczoraj mówił pan premier Mateusz Morawiecki w swoim wystąpieniu, że seniorzy to jest ta grupa, którą musimy szczególnie chronić. Dlatego też te nasze spotkania i też ten przekaz do seniorów. Utrzymujemy te cztery podstawowe działania, czyli seniorze zostań w domu, seniorze chroń się, seniorze jeżeli musisz wyjść, to zachowuj dystans, maseczka, dezynfekcja i korzystaj też z różnych źródeł, które pomagają funkcjonować osobom starszym. To jest też gorąca prośba, taka solidarnościowa, międzypokoleniowa, aby ci, którzy bądź to odwiedzają seniorów, czy im pomagają, aby też zachowywali odpowiedni dystans. Jak idziemy do naszych babci czy dziadków, założymy maseczkę, bo my możemy być tym źródłem zarażenia. Myślę, że pan doktor tutaj też o tym powie. Również, szanowni państwo, szczególną grupą, którą chronimy, to są wszyscy podopieczni domów pomocy społecznej. To jest ta grupa, którą musimy szczególnie chronić. Stąd też zarówno środki, które przeznaczamy z budżetu państwa, z naszego ministerstwa, kierowane są do tych osób i do tych organizacji, aby to bezpieczeństwo było jak najlepsze i jak najbardziej moglibyśmy chronić naszych seniorów. Pan doktor powie o profilaktyce zdrowotnej, stąd myślę, że ten temat, o którym mówimy, jest bardzo ważny, aby również w tym trudnym okresie dla naszych seniorów również ta profilaktyka była istotna. Panie doktorze, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Szanowni państwo, drodzy, kochani seniorzy. Chciałbym powiedzieć o profilaktyce, a na dobrą sprawę troszkę o budowaniu odporności. To jest taki temat, o którym słyszycie, żebyśmy budowali odporność, będziemy wtedy bezpieczni. Bezpieczni będziemy wobec koronawirusa, ale również wobec innych zagrożeń, jak paragrypa czy grypa w końcu. I to budowanie odporności, proszę państwa, o tym będziemy pewnie wspominać na naszych spotkaniach, różnych spotkaniach, kolejnych spotkaniach, cyklicznych spotkaniach w gmachu Ministerstwa Rodziny. Chcę powiedzieć na wstępie o budowaniu odporności przez państwa w sposób taki prosty, bardzo prosty. Proszę państwa, to jest kilka elementów, o których powinniśmy pamiętać i które warto sobie przejrzeć. Mamy trochę czasu, usiądźmy, zastanówmy się, czy robimy wszystko dobrze. Pierwsza sprawa to ruch.
Z jednej strony mówimy seniorze, zostań w domu i to jest prawda. Nie chodź bowiem do sklepu jak nie musisz, do galerii, gdzieś w tłum, bo to jest niebezpieczne. Ale jeżeli możemy wyjść z osobą bliską, z osobą, z którą mieszkamy, której statut epidemiologiczny znamy, na spacer, do parku, do lasu, przejść się troszkę, poruszać się troszkę. Jak mówimy często, przewietrzyć głowę, zróbmy to. Druga sprawa, sen, właściwa ilość snu. Bardzo często mamy pewne kłopoty ze snem, budzimy się w nocy, nie możemy zasnąć. To wszystko trzeba wyregulować, uregulować, czasem w kontakcie ze swoim lekarzem, ze swoim lekarzem rodzinnym. Ale ten sen powinien być odpowiednio długi. To powinno być 7, 8 godzin. Oby tak było. Oby tak było, oby to był zdrowy sen po przewietrzeniu, przynajmniej po przewietrzeniu tego swojego pokoju, gdzie śpimy, sypialni. Następna sprawa, zdrowa żywność, zdrowa dieta. Pamiętajmy o tym, żeby to nie były przysłowiowe słodkie bułeczki i kawka z mleczkiem. I bułeczkom nie mówimy nie, i kawce też oczywiście czasem, ale proszę Państwa, to musi być oparte o naprawdę dużą ilość bardzo naturalnych witamin i minerałów, a więc dużo warzyw, dużo owoców, troszkę owoców mniej, bo to są słodkie rzeczy, ale to są podstawy. Możemy zjeść kawałeczek ryby kilka razy w tygodniu. Pamiętajmy o węglowodanach złożonych. To są rzeczy proste, ale pamiętajmy o tym, żeby to była dieta też zbilansowana, żeby nie było tego po prostu na talerzu za dużo. Następna sprawa, proszę Państwa, wydaje się to oczywiste i trywialne, ale pamiętajmy o tym, żeby w ramach tej profilaktyki, o której mu powiedział pan minister, żebyśmy pamiętali o leczeniu swoich chorób podstawowych. Jeżeli mamy nadciśnienie tętnicze, cukrzycę, niewydolność krążenia, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, chorobę nowotworową, a milion osób w Polsce na przykład leczonych było z powodu choroby nowotworowej w Polsce, to musimy te choroby leczyć dobrze. Po prostu musimy leczyć dobrze. Musimy leczyć właściwie. Te choroby muszą być wyrównane. Jeżeli nie będą wyrównane, to spada nam odporność. Niestety wtedy niebezpieczeństwo zakażenia koronawirusem zdecydowanie, proszę Państwa, wzrasta. Leczmy. Musimy mieć wszystkie leki. Musimy mieć troszkę leków na zapas. Nieduży zapas, nie potrzeba dużego zapasu, bo mogą ulec zmianie te leki w przebiegu kuracji, ale powinny one być. I jeszcze jeden element, na który chciałbym zwrócić Państwa uwagę, to szczepienia ochronne.
Wiele jest szczepień ochronnych dla dorosłych. To nie jest tak, że szczepimy tylko swoje, szczepiliśmy swoje dzieci, szczepiliśmy czy pomagaliśmy szczepić, chodziliśmy do przychodni z swoimi wnukami, ale dla nas szczepienia nie. Otóż dla dorosłych właśnie tak. Jest liczna grupa szczepień, takich jak WZWB, takich jak krztusiec, które tu można polecać. Ale co jest teraz najważniejsze? Teraz w pandemii koronawirusa. Dwie rzeczy przede wszystkim. Szczepienie przeciwko grypie, to jest niezwykle ważne, i szczepienie przeciwko pneumokokom. Pamiętajmy, że to szczepienie przeciwko grypie jest szczepieniem refundowanym. Pierwszy raz w historii za sprawą decyzji rządu pana premiera Morawieckiego zdecydowano o refundacji lekowej właśnie w ramach refundacji lekowej, także refundację szczepień przeciwko grypie. I takie szczepienie dla osób na przykład 75 i plus jest szczepieniem bezpłatnym, a dla osób młodszych jest szczepieniem refundowanym. Koszt tego szczepienia, nawet refundowanego, to jest rząd wielkości 20 parę złotych. 20 parę złotych i nie zachorujemy na grypę. Przecież to jest efekt kolosalny. Nie będziemy mieli powikłań, nie będziemy mieli tych kłopotów. To jest niezwykle ważne. Trzeba zdobyć tą receptę, e-receptę, o tym też będziemy niedługo mówić, jak to jest, z takim e-zdrowiem, z takimi różnymi pomocami dla państwa, ale najważniejsze jest nie e-zdrowie, proszę państwa, tylko wasze realne zdrowie. O to walczymy. Więc szczepienia przeciwko grypie, która zabezpieczy nas w dużym stopniu przed tą chorobą, a przede wszystkim powikłaniami, pozwoli także łatwiej diagnozować taką chorobę jak COVID-19 i odróżnić od innych podobnych tego typu chorób, ale również szczepienia przeciwko pneumokokom. To są takie bakterie, które atakują płuca, które są niezwykle niebezpieczne, których jest bardzo dużo i takie szczepienie też Państwu serdecznie polecamy. To taki poradnik w pigułce. Bardzo dziękuję Państwu, bardzo dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję panie doktorze. Pan doktor reprezentuje lekarzy rodzinnych, także apelujemy też do seniorów, nie bójcie się, dzwońcie do swoich lekarzy. To, o czym mówi pan doktor, o szczepieniach można każdą taką informację również od swojego lekarza rodzinnego otrzymać, bo to jest ważne, o czym mówiliśmy, czyli zdrowie. Mamy okres też, wiemy, jesienny, grypowy, a nadto nakłada nam się jeszcze koronawirus, dlatego warto korzystać z tych naszych porad i z porad lekarzy rodzinnych. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy państwu.
Dziękujemy Państwu za udział. Na tym kończymy dzisiejszy briefing.
Dziękuję bardzo.